Cześć, witajcie na kanale firmy Aplauz. Mam na imię Edek. Koniec roku zbliża się wielkimi krokami, a ja tymczasem zapraszam na krótkie podsumowanie najciekawszych listopadowych wydarzeń związanych z naszą firmą. Na początku listopada wzięliśmy udział w targach foto-wideo B X Media Show w Warszawie, na których zaprezentowaliśmy najciekawsze rozwiązania marek Sennheiser oraz Neumann dla twórców audio i wideo kontentu. Goście imprezy mieli okazję zobaczyć, przetestować i porozmawiać z nami o mikrofonach Sennheisera oraz studyjnych produktach marki Neumann. Podczas tych targów po raz pierwszy pokazaliśmy najnowszy element bezprzewodowego cyfrowego systemu nakamerowego Sennheiser E W D P, a mianowicie nadajnik typu Plug-on E W D P S K P. Urządzenie oferuje funkcjonalność typowego plugona, ale także zostało wyposażone w slot na kartę pamięci oraz opcję podłączenia mikrofonu krawatowego, dzięki czemu plug-on może pełnić rolę nadajnika miniaturowego. Plug-on E W D P S K P już jest dostępny w sprzedaży. Więcej szczegółów o produkcie znajdziecie na stronie sennheiser kropka p l. Kolejnym ciekawym produktem Sennheisera, który trafił na polski rynek w listopadzie, jest nowa wersja kolorystyczna dobrze już znanych bezprzewodowych słuchawek Momentum cztery Wireless. Dominującym kolorem w nowej wersji jest granatowy. Słuchawki możecie zobaczyć na stronie sennheiser kropka p l pod nazwą Momentum cztery Wireless Denim. Wracając jeszcze do tematu targów i eventów. W połowie listopada mieliśmy okazję wziąć udział w imprezie Sound Edit dwa tysiące dwadzieścia trzy. Byliśmy w Łodzi z wykładami i prezentacjami o Alconsie i dźwięku imersyjnym, a także o analogowej i cyfrowej transmisji R F na przykładzie najnowszych systemów Sennheisera. Krótką relację z tego wydarzenia znajdziecie pod linkiem, który wyświetla się teraz w prawym górnym rogu waszego ekranu. Z kolei marka Q S C podczas swojego wirtualnego eventu na początku listopada zaprezentowała dwa nowe rozwiązania w ramach ekosystemu Q S Y S, a mianowicie firma wprowadziła najnowsze dodatki do urządzeń peryferyjnych I O serii Q I O, Q I O A S osiem na osiem i Q I O Tel dwa, które rozszerzają możliwości systemu Q S Y S. Q I O A S osiem na osiem oferuje osiem wyjść cyfrowych A S trzy oraz osiem wyjść cyfrowych A S trzy, umożliwiając użytkownikowi integrację szerokiej gamy źródeł cyfrowych z ich systemami, takimi jak serwery multimediów, konsoletami, cyfrowymi stacjami roboczymi audio oraz innymi cyfrowymi urządzeniami do nagrywania i odtwarzania. Q I O Tel dwa integruje dwie linie telefoniczne P S T N na standardowych złączach R J jedenaście w celu integracji analogowych systemów telefonicznych z Q S Y S. Q I O Tel dwa został zaprojektowany do obsługi linii abonenckich P S T N, systemów telefonicznych i przywoławczych P B X oraz aplikacji modernizacyjnych. Kolejną nowością w ramach platformy Q S Y S są odświeżone cztero- i sześciocalowe głośniki sufitowe z serii Acoustic Design. Nowe modele wyposażone zostały w elegancką, białą maskownicę bez ramki. Takie rozwiązania świetnie się sprawdzi w nowoczesnej architekturze. Oczywiście rewelacyjne właściwości brzmieniowe zostały zachowane. Jeszcze jedna ciekawostka związana z systemem Q S Y S, którą chcieliśmy się pochwalić, to instalacja audio-wideo w Instytucie Matematycznym Polskiej Akademii Nauk.
która właśnie została oparta o hardware Q S C Q-SYS, między innymi procesory, głośniki, kamery oraz Sennheisera, mikrofony sufitowe oraz system mikrofonów bezprzewodowych. Całość oczywiście spięta za pomocą platformy Q-SYS. Instalacja w całości została wykonana przez naszego partnera, firmę A V Architektura. Więcej szczegółów znajdziecie pod linkiem w opisie tego materiału. I na sam koniec chcemy Was zaprosić na wyjątkowe wydarzenie w naszej firmie Aplauz Open Days. Podczas dni otwartych, które odbędą się w naszej siedzibie w Łomiankach od najbliższego wtorku do czwartku, zaprezentujemy najnowsze i najlepsze produkty marek z naszego portfolio. Poznacie między innymi nowoczesne systemy nagłośnieniowe Q S C i Alcons oraz najnowsze rozwiązania studyjne marki Neumann, najnowsze rozwiązania konferencyjne marki Sennheiser z rodziny teamconnect, między innymi najnowsze bary teamconnect oraz mikrofony sufitowe teamconnect Ceiling M, a także najnowsze rozwiązania konferencyjne Q-SYS w połączeniu z produktami marek Televic i A V Pro Edge. Szczegółowa agenda i formularz rejestracyjny znajdziecie w linku pod materiałem. I na tym kończymy nasz newsletter. Dziękujemy za Waszą uwagę. Będziemy wdzięczni za lajka i suba, jeśli chcecie otrzymywać powiadomienia o naszych najnowszych materiałach. I oczywiście serdecznie zapraszamy na Aplauz Open Days. Cześć!